Cześć, siemano, ja jestem Dluuugi, a to jest mój kolejny odcinek serii Easy Survival, ale właśnie tym razem na innym serwerze, bo dlatego, że na tamtym poprzednim serwerze byli sami cheaterzy. I właśnie dlatego zmieniłem serwer. I ja co chciałem wam powiedzieć? Chciałem wam bardzo podziękować, że pod ostatnim moim odcinkiem wbiliście 11, no tak coś pomiędzy 11 łapek w górę, za co wam bardzo dziękuję. I jeżeli wbijecie do 30 subskrypcji, to właśnie będę nagrywać serię z minigamesów. I jeszcze właśnie zmieniłem ten serwer. I on się okazał się być bardzo fajnym, bo każdy ma VIPa. No tymczasowo, bo niedługo się to zmieni, podejrzewam. I właśnie ten. I jeszcze robię tutaj jeszcze, no właśnie, no konkurs. Że ten właśnie, kto zgadnie, jaka moja gildia ma tag, to właśnie ten, to właśnie, no to właśnie, jeżeli ktoś zgadnie w komentarzu i napisze, no, jaka moja gildia ma tag, to się dostanie do gildii i jeszcze dostanie 3 sety 4-3. I tak, jeszcze tego serwa podam jeszcze w opisie, gdybyście chcieli. I dobijamy pod tym odcinkiem 5 łapek w górę i wrzucam następny film. No ale oczywiście no w następny weekend, bo nie mam czasu zbytnio. I co chciałem wam powiedzieć. No dlaczego wam to polecam, ten serwer? Bo dlatego, że jest bardzo mało cheaterów, jest dobry drop na serwerze i jeszcze są no tanie itemy na gildię. No jeszcze jest darmowy VIP tymczasowo. Jeszcze za 8 koksów można jeszcze można, za 8 koksów można kupić chyba z 10 pierożków lub 15. I no, i jeszcze coś chciałem wam powiedzieć. Chciałem wam bardzo powiedzieć, że naprawdę jesteście dla mnie wszystkim i bardzo wam dziękuję za to. I no dobra. Normalnie mnie zaskoczyliście tym. Dobra. I tak.
I właśnie ten, właśnie... Jeszcze co chciałem wam powiedzieć. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że... No patrzcie, no ten tutaj już napisał tutaj, no... No na prywatnym to pozdro. I ten, jeszcze w opisie będzie jeszcze mój Skype, więc gdybyście chcieli pograć, pogadać, to oczywiście... To oczywiście zapraszam. Będziecie mieli mój Skype w opisie. I tak. Jeszcze tak na koniec. Zrobię wam jakąś niespodziankę. Dobra, i ten. Myślę, że już zakończę ten odcinek. Ja przepraszam, że był bardzo taki no krótki, ale no nie mam zbytnio czasu. Więc jeżeli podobał wam się ten odcinek i chcielibyście więcej, to zostawcie łapkę w górę. I przypominam, że 5 łapek w górę i wrzucam następny film z tego serwa. I ten, jeszcze, jeżeli będę miał czas, to jeszcze w tym samym dniu nagram jeszcze Survivala, ale tym razem na singlu. Ale Survival będzie co 11 łapek, więc no. Więc to by było na tyle tego odcinka. I gdyby wam się spodobało, to jeszcze dajcie suba, jeżeli nie daliście, napiszcie komentarz, co o tym sądzicie. I do zobaczenia, cześć! Yo!